Co wydarzy się w dziedzictwie na początku września? Jednego możemy być pewni, emocji nie zabraknie. Nana ma żal do Yamana, że obcesowo traktuje Lukę. Dobitnie daje mu znać, że od teraz będzie zajmować się wyłącznie Yusufem, a Yamana unikać. Co jeszcze wydarzy się w odcinkach od sześciuset siedemdziesięciu trzech do sześciuset siedemdziesięciu dziewięciu, których emisję zaplanowano od jednego do siódmego września, o czym jest dziedzictwo? Seher to porządna dziewczyna, która mieszka razem ze swoim ojcem Yusufem. Oboje wiodą skromne, uczciwe życie, ale przepełnione tęsknotą za starszą siostrą Seher, Kevser, która wyszła za mąż wbrew woli ojca i zerwała kontakt z rodziną. Chociaż kobieta weszła do bogatego rodu Kyrymły, jej również nie było pisane szczęśliwe życie. Wcześnie owdowiała, a zmożona chorobą, większość czasu spędza w łóżku pod wpływem silnych leków. Nie jest w stanie zajmować się swoim pięcioletnim synem, któremu, po swoim ojcu, nadała imię Yusuf. Opiekunem chłopca jest jego zimny i bezwzględny stryj Yaman. Pewnego dnia dochodzi do tragicznego w skutkach wypadku, w którym umiera Kevser. Przed wydaniem ostatniego tchnienia prosi wezwaną do szpitala Seher, by zabrała z rezydencji jej syna i zaopiekowała się nim. Yaman nie pojawia się na pogrzebie. Przyjmuje to, co się stało z właściwą sobie obojętnością i chłodem. Seher wraz z ojcem są zrozpaczeni po śmierci Kevser. Seher postanawia wypełnić ostatnią wolę siostry i zabrać małego Yusufa z domu rodziny Kyrymły. Dziedzictwo, odcinek sześćset siedemdziesiąt trzy, emisja, pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Yaman umawia spotkanie służbowe w tej samej restauracji, do której Luka zaprasza Nanę, a po skończeniu rozmowy przyłącza się do nich. Nanie nie podoba się podejrzliwość, z jaką Yaman traktuje Lukę. Tymczasem Yaman, przekonany o niecnych zamiarach Luki, prosi Ferita o pomoc w jego sprawdzeniu. Niesłusznie oskarża Lukę, że kłamał w sprawie zaginionych dokumentów. Jest wściekły, gdy okazuje się, że się pomylił. Ku rozpaczy Ice, Ferit i Folken sprowadzają pchły również do ich domu. Tym razem to panowie zapraszają panie do siebie na nocleg. Dziedzictwo, odcinek sześćset siedemdziesiąt cztery, emisja, drugiego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nana ma żal do Yamana, że obcesowo traktuje Lukę. Dobitnie daje mu znać, że od teraz będzie zajmować się wyłącznie Yusufem, a Yamana unikać. Tymczasem Yaman jest przekonany, że Luka nie przyjechał w przyjaznych zamiarach. Ferit przygotowuje dla dziewczyn wyśmienite śniadanie. Ice jednak, w obawie, że wzmogą się jej uczucia do Ferita, nie siada do stołu, tylko szybko jedzie na komendę.
Tam, gdy Ferita odwiedza dawny znajomy, przypadkiem słyszy, że od czasu ich rozwodu Ferit nie miał żadnej partnerki. Gdy mężczyzna zaprasza ją na kolację, jest skłonna przyjąć zaproszenie. Luka prosi Nanę, by odebrała jego przesyłkę. Kobieta zgadza się i jedzie na wskazany adres, gdzie zostaje porwana przez nieznajomych. Yaman śledzi samochód porywaczy. Jest pewny, że za uprowadzeniem stoi Luka. Ku zaskoczeniu jego i Nany, Luka w środku lasu prosi Nanę o rękę. Dziedzictwo, odcinek sześćset siedemdziesiąt pięć, emisja trzeciego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Yaman jest przekonany, że Nana przyjęła oświadczyny Luki. Zazdrość i rozczarowanie maskuje złością. Gdy Nana przywozi mu dokumenty do firmy, dochodzi między nimi do kolejnej słownej potyczki. Chwilę potem Nana i Yaman zostają zamknięci razem w windzie. Nana dostaje ataku paniki. Yaman tłumi złość i uspokaja ją. Gdy w końcu udaje im się wyjść, Nedim z zazdrością obserwuje ich wzajemną bliskość. Korej we współpracy z Pelin wdrażają plan, który ma na zawsze rozdzielić Ferita i Ice. Tymczasem byli małżonkowie nie mogą się już doczekać wspólnej kolacji. Dziedzictwo, odcinek sześćset siedemdziesiąt sześć, emisja czwartego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ice widzi w parku Ferita i Pelin w czułych objęciach. Nie ma pojęcia, że Pelin wstrzyknęła Feritowi środek odurzający, by móc zaaranżować tę romantyczną scenę specjalnie dla niej. Folken namawia Ferita na badanie krwi. Niczego nieświadomy Ferit nie może doczekać się kolacji. Gdy jednak dzwoni do Ice, ku swojemu rozczarowaniu dowiaduje się, że jego była żona pod pretekstem przeziębienia nie przyjdzie. Yaman dowiaduje się, że Nana nie przyjęła oświadczyn i nie kocha Luki. Radość i ulga, jaką poczuł, sprawiają jednak, że roznosi go gniew. Mężczyzna ma poczucie winy i zdrady. Gdy w szale zrzuca rzeczy z biurka, znajduje list Seher. Mimo próśb ukochanej żony postanawia, że nigdy nie złamie przysięgi i nie zwiąże się z żadną kobietą. Tymczasem Yusuf chce wrócić do szkoły.